Ja się dostosuję.
Ja... Ja chcę topa.
Ja polecę dżunglę. TAOCZIN?
No, topa.
Pamiętasz, pamiętasz te czasy?
<laughs>
Ostatnia gra, jaką, jaką z nim zagrałem, było jak poszedłem sraką w dżu- do dżungli, <laughs> potem się na mnie obraził.
Tak, przez... Kiedy to było? Trzy lata temu? I od tego czasu w ogóle ani obiecałem, że nigdy z nim nie zagram i od tego czasu nie <laughs> grałem z nim.
Pikuj to, Argal, pikuj!
Konio dziewięćdziesiąt osiem, koks.
<laughs>
<laughs> Nie mam pytań.
O Jezu, powietrze.
Ale Gragas będzie zaczynać na blue chyba. To po prostu podjebmy mu reda i chuj.
Zmęczony nieudanymi inwajdami? Mamy dla ciebie rozwiązanie. Podjeb mu reda i chuj.
E Ewi Malencjo.
Ej, tu był Gragas, on sobie robił te.
Oni golemy robili.
No to, no nie postawiliście warda za ścianę?
<laughs>
No po chuj wart tam.
Po co?
A na co to komu?
Co ja myślisz, że ja kurwa sram hajsem?
Głupie cwele.
<laughs>
<laughs> Srał hajsem. Ale, ale on jest darmowy.
Kurwa! Trzeba było mówić. Gdyby był dar... Wiedziałem, że, że był darmowy, to bym brał więcej. Dokładnie, kurwa. Obliczone. <laughs> Ja też pizgam huki w kosmos, tylko po to.
Lubię krokiety.
Krokiety są spoko.
Placki.
Fajne słowo anyway.
Krokiety.
Krokiety?
Krokiety.
Brykiety.
Załóżmy kurwa...
Brykiety, krokiety.
Załóżmy kurwa fanpage.
Krokiety?
Lubię krokiety. No i gdzie jest jungler? Robi blue.
Priorytety.
Niestety, wady, zalety, kurwa jebana bańka.
Kotlety?
<laughs> Wady zalety, kurwa jeba.
Aj.
Krykiety, znaczy krokiety.
Krokiety, krokiety.
Krykiety.
Dawaj, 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 dawaj.
Umarłeś.
Kurwa, pull out the blue card!
<laughs>
Gragas kwadra?
I chuj.
Oh shit.
In English hard.
Do mnie, moje desko.
Ile ma H P?
Ojej.
Za wcześnie.
No. Ale skąd mogłem wiedzieć?
Jest drugi smite!
Gragasa!
Zesmajtuj!
Czy będzie kill?
Jest!
Pentakill! Wycisz to! Ja pier...
Kwadra dla, dla, dla Gragasa, double dla Yasuo, a mamy Drake'a Worf.
Ja, ja to nazywam war.
E, e, e. Spierdalam.
No właśnie mówiłem, że nie mam
Ty suko!
Uciekł.
Nie, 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 nie.
Zdejmę, a wrogów nie zabiję.
Kurwa, no nie no, zapierdoli mnie.
E, nie mam, nie mam pytań.
Tak się nie robi.
Panowie, wychodzimy.
Broń tę wieżę!
Nope.
To ja, typ niepokorny.
Surrender! A, nie zdążyłem.
Nope.
Taktyki z diamentów.
Kurwa mać.
Dobra, a, a teraz na koniec, ja bardzo polecam ten kanał, łapka w górę wszyscy, którzy oglądali i... i... <laughs> Żartowałem. <laughs>